I tym samym odblokowaliście możliwość śpiewania po raz ostatni. Niech zabrzmi Leo, Leo, Leo. Odnajdę cię. Hmm? Ostatni raz musicie dać z siebie wszystko. Musicie dać z siebie wszystko. Gotowi? No, to nie dacie z siebie wszystkiego. Leo, Leo, Leo. Leo, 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 odnajdę cię. Leo, Leo, Leo. Serce i strzała, miłości znak. Cicho wołała, powiedział tak. Tak mi i trzeba, wiedziałem już. Ruszył do tysiąca wzgórz.
Kraju
Jak Jezus wąż powtarzał nam,
do łodzi wsiądź, nie jesteś sam.
Jak róży kwiat, ufaj i wierz, kochaj i rób, co tylko chcesz. Ja, biały lew, odnajdę cię,
Ogłoszę ludziom, że jesteś.
Ja, biały lew,
Dziś wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy.
I choć w stajence ukryłeś się,
Ja,
Ja, biały lew, odnajdę cię.
Leo,
Leo, Leo, odnajdę cię. Leo, Leo, Leo.
Leo, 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 odnajdę cię. Leo, Leo, Leo.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się razem z nią. Ósmego dnia przyszli, by obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego, Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała nie. Natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka pańska była z nim. Oto słowo pańskie. I zapraszam dzieci do stopnia komunijnego.
Już słuchajcie, nawet dzwonek wskazuje, że dzisiaj są ostatnie roraty. Dzisiaj którego mamy grudnia? Którego grudnia dzisiaj? Tam ktoś krzyczy, ale ja tych krzyczących to nie pytam. Którego?
Dwudziesty trzeci.
dwudziestego trzeciego grudnia dzisiaj mamy, słuchajcie. To oznacza, że jutro jest Wigilia, to znaczy wieczór wielkiej uroczystości, która będzie miała miejsce dwudziestego piątego grudnia. Co to za uroczystość dwudziestego piątego grudnia? Jak ona się nazywa? Idę do Adriana. dwudziestego piątego grudnia mamy co?
Święta.
Mamy święta, ale jakie? Wielkanocne zapewne, że Jezus zmartwychwstał. Jakie święta?
Bożego Narodzenia.
A widzicie, jak trzeba dokładnie odpowiadać. Samo to, że są święta, nie wystarczy. Musimy powiedzieć, słuchajcie, że są to święta Bożego Narodzenia. Dzisiaj mamy ostatnie roraty. Jutro się już nie zobaczymy na roratach, ale może o dwudziestej pierwszej przyjdziecie na pasterkę dla rodzin z dziećmi. Tak, tak, ty już mi mówisz do widzenia, ale nie odchodź jeszcze. Zwróćcie uwagę, słuchajcie, teraz, że ze względu na to, że są ostatnie roraty, to czas na pytania. Pierwsze z pytań, jak nazywał się bohater tegorocznych rorat? Można kilka, słuchajcie, poprawnych odpowiedzi udzielić. Kto jest bohaterem tegorocznych rorat?
Ja wiem, ja powiem, ja powiem.
No to Leo, jak się wyrywasz, no to gadaj. Kto jest bohaterem tegorocznych rorat?
Bob.
Czy Leo ma rację, że bohaterem tegorocznych rorat, słuchajcie, jest Bob? Nie? Kto jest bohaterem tegorocznych rorat?
Leo.
Leo, czyli ten. On się cieszy. Patrzcie, Aś mu prezent sprawiła. Leo staje się bohaterem tegorocznych rorat. A ja byłem pewien, że chodzi o kogoś zupełnie innego, kogoś, kto jest tak bardzo związany z Watykanem. No to bohaterem tegorocznych rorat jest kto?
Leon czternasty.
Tak jest, słuchajcie, papież Leon czternasty. To jest pierwsze pytanie, ale za nim jest zaraz pytanie numer dwa. Jakie imię nadali mu jego rodzice i jak ma na nazwisko?
Robert Prevost.
Nazywa się, słuchajcie, Robert Prevost. A czy jest jakaś prawda w tym, że może nazywać się, słuchajcie, tak jak powiedział Leo, że nazywa się Bob, kojarzycie? Dlaczego może nazywać się także Bob? Tak zabawnie, po amerykańsku. Dlaczego?
Bo miał taki przydomek.
Słuchajcie, miał takie przezwisko, kiedy był dzieckiem. Amerykanie, jak chcą wezwać Roberta, to mówią o nim albo Rob, albo Bob. I tak zwracali się do niego, słuchajcie, między innymi jego bracia, których miał ilu? Ilu braci miał Robert Prevost? Ilu ma, bo oni nadal żyją. Ilu braci ma Robert Prevost?
Dwóch.
Świetnie. Imię pierwszego z nich to, tak jak dzisiejszy, słuchajcie, E, tak jak, słuchajcie, nazywa się syn Zachariasza, ma tak samo na imię. Imię pierwszego z braci, idę do Bartka, imię pierwszego z braci Roberta Prevosta, papieża Leona czternastego.
Jan.
Dokładnie, słuchajcie, a po amerykańsku Jan to będzie jak? Po amerykańsku Jan, Wiktor, wiesz? Idę do ciebie. Jan po amerykańsku to...
John.
Idealnie. A ten drugi, słuchajcie, to mi się kojarzy z tym piłkarzem z Portugalii, nie? Jak się ten drugi nazywa? Po polsku to jest, wydaje mi się, że Ludwik. Chyba tak to mówiłem. Ten drugi z braci ma na imię?
Louis.
Dokładnie, słuchajcie, jak kiedyś reprezentant drużyny piłkarskiej z Portugalii. On się nazywał Luis Figo, a brat, słuchajcie, drugi brat papieża Leona także ma na imię Luis i wydaje mi się, że tłumaczy się to jako Ludwik. Kolejne pytanie, gotowi na pytania? Uwaga. Co studiował Robert Prevost? Co studiował? Zobaczymy, czy traficie. Bartek, dawaj.
Matematykę?
Dobrze. A bystrzaki, no to trudniejsze pytanie. Słuchajcie, co powiedziała o Robercie Prevoście, kiedy był dzieckiem, jego wychowawczyni? To jest już trudne. Co powiedziała jego wychowawczyni? Co powiedziała, słuchajcie, Robercie, jego wychowawczyni, kiedy był dzieckiem? Wiesz? Chcesz spróbować? Co powiedziała? Chcesz spróbować? Tak? Co mogła powiedzieć jego wychowawczyni?
No, że się pilnie uczył?
Że się pilnie uczył zapewne, słuchajcie, ale powiedziała także, Szymon, ostatnia szansa.
Że jest rozmodlony?
Czy było coś tam o modlitwie? Pewnie nie jeden to, słuchajcie, zauważył, bo tak jak wam powiedziałem, Robert był kiedyś zapytany, znaczy jak już był papieżem Leonem czternastym, to jedno z dzieci zapytało go, a jak byłeś dzieckiem, chodziłeś do kościoła? I mówi, zawsze w niedzielę chodziliśmy z rodziną. Mało tego, byłem ministrantem, którym zostałem mając lat. Ile miał lat, jak został ministrantem? Ile, ile, ile?
Sześć.
Idealnie, słuchajcie. Przychodził do kościoła na godzinę, którą? Którą, którą, którą? O której była msza w tygodniu przed szkołą?
Szósta trzydzieści.
Idealnie, żeby potem, słuchajcie, zdążyć na lekcję. A jego wychowawczyni powiedziała o Robercie, słuchajcie teraz, uwaga. Wychowawczyni powiedziała, że Robert jest na tyle dobrym dzieckiem, że kiedy z kimś się spotyka i zadaje, to czyni tych ludzi lepszymi. A, widzicie? Zwróćcie uwagę na to, żeby też tak wykorzystać roraty, słuchajcie. Ten, kto przychodzi na roraty, niech czyni innych lepszymi. Co macie dzisiaj na obrazkach? Kto tam jest? Kto jest na obrazkach dzisiaj? Macie już obrazki? Pani Asia kiwa głową, że macie. Kto jest na obrazku?
Pan Bóg.
Słuchajcie, na obrazku jest Pan Bóg, dokładnie, słuchajcie, jest Pan Jezus. Jako już dorosła osoba nam się kojarzy nieco inaczej z okresu Bożego Narodzenia, jako dziecko, słuchajcie, złożone w betlejemskiej stajence. I teraz chcemy sobie posłuchać, co takiego powiedział papież Leon czternasty na początku swojego pontyfikatu do młodzieży zebranej w mieście jakim? Gdzie jest papież Leon czternasty? W jakim mieście?
W jakim mieście? O, wszyscy wiedzą. Jak usłyszycie odpowiedź, to powiecie, ja wiedziałem. Papież Leon jest w jakim mieście?
Rzym.
Jest, słuchajcie, w Rzymie. Co papież Leon powiedział do młodzieży zebranej w Rzymie podczas ich jubileuszowego spotkania? Posłuchajmy teraz, bo będą kolejne pytania.
Drodzy młodzi, Jezus jest naszą nadzieją, a On wzbudza w was pragnienie czynienia życia czymś wielkim oraz dążenia do ulepszenia siebie i społeczeństwa, jak mówił święty Jan Paweł drugi. Utrzymujcie z Nim ścisłą więź, pielęgnując przyjaźń oraz modlitwę i sakramenty. Na wzór świętych Pier Giorgia Frassatiego i Carla Acutisa. Dążcie do świętości, nie zadowalając się niczym mniejszym, a wracając do swoich krajów, kontynuujcie z radością podążanie śladami Zbawiciela i zarażajcie wszystkich swoim entuzjazmem i świadectwem wiary.
Jakie trzy postaci wymienił papież Leon czternasty w swoim przemówieniu do młodzieży? Były trzy postaci. Jedna jest wszystkim znana, pochodzi z Polski. A widzicie. I tutaj normalnie się na was zemściło, że nie słuchacie. Trzy postaci wymienione przez papieża Leona czternastego. Jedna z Polski. Też był papieżem. Jak się nazywa?
Carlo Acutis.
Słuchajcie, Carlo Acutis nie był z Polski, był z Włoch, ale odpowiedź jest dobra, bo był tam także Carlo Acutis. I o nim będzie zaraz jeszcze kolejne pytanie. Jeszcze dwie osoby. Szymon, o kim była mowa jeszcze?
Jan Paweł drugi.
Tak jest, święty z Polski. Została nam jeszcze jedna osoba, młody człowiek, patron studentów. Po polsku miałby na imię Piotr. Jak się nazywał? Ktoś słyszał? Nie? Powtarzam, słuchajcie, że to był Piotr Jerzy Frassati. Słuchajcie, czym oni się różnili? Papież Jan Paweł drugi, wtedy gdy umarł, był już starszym człowiekiem. Piotr Jerzy Frassati był młodym mężczyzną, a Carlo Acutis miał ile lat, jak umarł? Ile miał lat Carlo Acutis, jak umarł? Michaś?
Piętnaście.
Słuchajcie, miał piętnaście lat wtedy, kiedy umarł. Kolejne pytanko, już jedno z ostatnich. Czym zajmował się Carlo Acutis? Co było jego pasją? Wiesz? Nie wiesz. Chciałeś pomachać. Ty wiesz? Też nie wiesz. Czym zajmował się Carlo Acutis? Jedno pytanie dzieli was od piosenki. Czym zajmował się Carlo Acutis? Michaś, ty już byłeś. Oliwier.
Informatyką?
Zajmował się informatyką, tworzył strony internetowe poświęcone Eucharystii i tym samym odblokowaliście możliwość śpiewania po raz ostatni. Niech zabrzmi Leo, Leo, Leo. Odnajdę cię. Hmm? Ostatni raz, musicie dać z siebie wszystko. Musicie dać z siebie wszystko. Gotowi? No, to nie dacie z siebie wszystkiego. Leo, Leo, Leo. Leo, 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 Odnajdę cię, Leo, Leo, Leo. Serce i strzała, miłości znak.
Serce i strzała, miłości znak. Cicho wołała, powiedział tak.
Cicho wołała, powiedział tak. Ptaki i drzewa wiedziały już.
Ptaki i drzewa wiedziały już.
Ruszył do tysiąca wzgórz, jak Jezus wąż powtarzał nam.
Ruszył do kraju tysiąca wzgórz. Jak Jezus bądź powtarzał nam, do łodzi wsiądź, nie jesteś sam.
Do łodzi wsiądź, nie jesteś sam.
Jak róży kwiat, ufaj i wierz, kochaj i rób, co tylko chcesz.
Jak róży kwiat, ufaj i wierz, kochaj i rób, co tylko chcesz.
Ja biały lew, odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś.
Ja biały lew, odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś.
Ja biały lew, dziś wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy.
Ja biały lew, dziś wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy.
I choć w stajence ukryłeś się,
Ja biały lew, odnajdę cię.
ja biały lew, odnajdę cię. Leo, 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 odnajdę cię.
O Leo, Leo, odnajdę cię. Leo, Leo, Leo.
Leo, Leo, Leo,
Leo, Leo, Leo, odnajdę cię.
Leo, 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 odnajdę cię. Leo, Leo, Leo. Ptaki i drzewa wiedziały już, ruszył do miasta siedmiu wzgórz.
Ptaki i drzewa wiedziały już, ruszył na siedmiu wzgórz, na placu Piotra jak biały lew, śpiewa pokoju odwieczną pieśń.
Na placu Piotra jak biały lew śpiewa pokoju odwieczną pieśń. Ja biały lew, odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś.
Ja biały lew, odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś.
Ja biały lew, dziś wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy.
Ja biały lew, dziś wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy i choć w stajence
I choć w stajence ukryłeś się,
ja biały lew, ja biały lew, odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś.
ja biały lew, ja biały lew, odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś. Ja biały lew, dziś wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy.
Ja biały lew, wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy i choć w stajence ukryłeś się.
I choć w stajence ukryłeś się, ja biały lew,
Ja biały lew, odnajdę cię.
odnajdę cię. Leo, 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 odnajdę cię.
Odnajdę cię.
Leo, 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 odnajdę cię.
Odnajdę cię.
Leo, Leo, Leo.
Dobry, słuchajcie, finał. Puszczę wam jeszcze na koniec, a teraz patrzymy sobie na Leo. Machamy już na pożegnanie, słuchajcie. Pa, Leo, pa! Pa, słuchajcie, pa, Leo. I wracamy, słuchajcie, na swoje miejsca. Pożegnaliśmy naszego bohatera, było z nim niesamowicie wesoło i kontynuujemy mszę świętą.